Dobry wieczór. Szanowni Państwo, jestem z krótką informacją, a w zasadzie z zaproszeniem. I tym razem to jest zaproszenie nie dla dzieciaków i młodzieży, tylko dla Państwa. Jestem świeżo po treningu z dzieciakami, z młodzieżą i propozycja, którą mam, myślałem o tym już od jakiegoś czasu i w końcu mamy możliwość, więc proponuję i zapraszam każdego z Was, można nawet ze znajomymi przyjść. Jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę, w piątek, ten piątek już zaczynamy i w każdy piątek mam nadzieję, że zbierze się grupa. W piątek o godzinie 19 w szkole numer 111 na Bieżanowskiej. W opisie pod filmem jest dokładny adres razem z pineską na mapach. Zapraszam na trening. Będzie sobie można spróbować wziąć rakietkę, pograć w speedballa pod moim okiem, więc zobaczyć, czy to jest takie proste, jak wygląda, czy nie jest, i mam nadzieję, że zbierze się grupka i będziemy sobie trenować regularnie. Na razie umawiamy się na piątki na godzinę 19. Tak, godzinkę 15 sobie zagramy, więc 20 z minutami będą Państwo wolni i można tam sobie robić, co tam każdy ma ochotę robić w piątek wieczorem. Więc zachęcam i zapraszam, bardzo proszę chętnych w odpowiedzi na tego SMS-ka. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, to bardzo proszę, żeby napisać mi SMS-ka zwrotnego pod tytułem będę w piątek, albo będę w piątek ze szwagrem, albo będę w piątek tam z mężem. Wszystko jedno. Przyjdźcie, można sąsiada przyprowadzić tak samo. Na razie bez żadnych zobowiązań, po prostu przyjść, wziąć rakietkę, spróbować, o co to w tym chodzi. Tak jak powiedziałem, pod moim okiem, więc easy, na luzie. Spróbujmy. Spróbujmy, bo było już parę pytań. Dostaję raz na jakiś czas takie pytanie i w końcu okazało się, że możemy to zrobić, więc zachęcam i zapraszam. Tak jak powiedziałem, przyjść spróbować, nie zobowiązujecie się Państwo do niczego, a nuż się okaże, że zbierze się grupka, która ma ochotę sobie pograć i będzie fajnie i może nawet coś rywalizować będziemy, jak będziemy mieć ochotę. Na razie spróbujmy w ten piątek, spróbujmy raz w tygodniu w piątki, a może się to rozwinie i będziemy się spotykać częściej. Także zapraszam. Oczywiście jeśli się pojawią jakieś pytania, to śmiało proszę pytać, dzwonić, pisać, postaram się odpowiadać w miarę kompetentnie. I mam nadzieję, że widzimy się już w piątek. Dzięki i do zobaczenia.